Hello, hello. Pracuj codziennie nad kochaniem kobiety, którą widzisz w lusterku. W domu, w przedpokoju, w łazience, w samochodzie. Patrz sobie głęboko w oczy i mów. Jestem piękna. Jestem cudowna. Jestem wartościowa. Jestem najlepsza we wszystkim. <laughs> W całym wydaniu i opakowaniu. Tak jak prezent kupujesz w sklepie, jesteś jeszcze lepsza niż ten prezent ze złotą kokardką zapakowany przez przystojnego sprzedawcę. Słuchaj, potrafisz. Dawaj siebie ponad 100% swojej mistrzowskiej energii, bo ja wiem, że im częściej powtarzasz słowa, które chcesz usłyszeć sama od siebie, nikt ci tego nie powie. Nikt tego nie zrobi za ciebie. Musisz ty sama dać sobie miłość, ale słuchaj, ta miłość to ma się wylewać z całego twojego ciała, ze wszystkich komórek, z zakamarków, przechodzić przez twoje ciało, wszystkie czakry, duszę, serce, wpadać do umysłu, wylewać je czakrą korony, która znajduje się nad głową. To jest twoja czakra korony. Niestety moja anielico. Bo tylko ja wiem, że ty możesz. Pa, kochanie. <laughs> Pa. Pa.